26 października 2021 roku. Przed Państwem maluch, o którego dopytujecie. No jak widać, stoi nadal w tym samym miejscu. Mchu przybywa. Korek się chyba niedługo skruszy. Dobrze to wygląda, przyznajcie sami. Stał się chwilowo magazynem na części. Pajęczynka, te sprawy. Tu boczek nawet niezły jeszcze. Drzwi nawet nie opadły za bardzo. Tu było chyba lusterkiem kiedyś przywalone, mchu od cholery. No tak to widzicie się prezentuje. Jeszcze spójrzmy na tą stronę prawą. Powietrze w kołach chyba jeszcze jest. Wezmę go stąd, ale z tym remontem to nie wiem, czy od razu wystartuje. Bo jeszcze plany są, słuchajcie. No dzisiaj w ogóle jadę do Jaworzna. Nie będę się przymierzał do odkupienia mojego białego Poloneza Akwarium z przebiegiem 40 tysięcy kilometrów. Jest tam jeszcze Fiat 125P. Może wezmę oba. No ostatnio mocno wzięło mnie na polskie samochody. Chyba to dlatego, że sporo ostatnio z nimi i z ich właścicielami obcuję i chciałbym mieć coś swojego. To chyba zrozumiałe, nie?
Jak sobie ostatnio patrzyłem na ceny, to jak zacząłem liczyć, to zdaje się, że za połowę kosztu remontu tego egzemplarza kupiłbym egzemplarz w cudownym stanie. I może od tego zacznę, a ten będzie jako drugi i poczeka chwilę, ale oczywiście pod dachem w stodole klimatycznej. Zresztą przekonacie się. Tu jeszcze zobaczcie, jaka historyczna naklejka. 17 maja 2008 roku, taki rajd zorganizowałem w Borkowicach. Ale tą naklejkę chyba Wam już kiedyś pokazywałem. Maluch, jak widzicie, był, w zasadzie może nadal jest, można powiedzieć, maszyną rolniczą. Życie.